Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam na czytanie miesięczne do 15 sierpnia 2023. Osoby z podznaku Baran, Lew, Strzelec. To jest czytanie dla Was. Zaczynamy od Barana. Już dla Was są barany karty rozłożone i zobaczymy, co przyniesie Wam po prostu no, na miesiąc, na ten miesiąc do 15 sierpnia, co karty Wam powiedzą. Więc co serduszka, zaczynamy czytanie i teraz tak, dla niektórych baranów pamiętajcie tylko jedno, że u niektórych zacznie się już coś dziać, a dla niektórych baranów to będzie właśnie pod koniec miesiąca albo w środku. Zależy też i jaki macie miesiąc i tak dalej, dzień, godzina, ale to mniejsza z tym. Co u Was idzie, co u Was będzie teraz, barany? U Was na początku dziennym będzie wydawanie pieniędzy na naprawę, nie wiem, auta, jakiegoś sprzętu czy cokolwiek. Jakaś naprawa będzie. Jeżeli komuś będziecie chcieli pomóc, to od razu ja Wam powiem, ta osoba jest bardzo leniwa. Będziecie mieć do czynienia z osobą, która rzekomo będzie pokazywała się, co to jest nie ona, że ona jest no, zapracowana i tak dalej. To jest osoba, która jest leniwa, której no, się nie chce po prostu pracować. To jest raz. <clears throat> To jest też związane z osobą, z którą macie izolację. Możliwe, że to jest osoba, która się nagle tak izoluje. Teraz tak, będziecie mieć do czynienia z osobą, która ma do Was żal. Nie wiem, mama, tata, kuzyn i tak dalej. Tutaj ktoś do Was będzie miał żal lub ma już żal przez całe życie. Coś się musiało wydarzyć w ciągu 9 miesięcy i ta osoba cały czas do Was ma żal, więc jakieś spotkanie będzie miało miejsce. Jeżeli mam mówić o związkach, to jest jakaś para, no tutaj możliwe, że Was jest więcej, ale jest jakaś para, gdzie coś się narodziło, jest jakieś uczucie i jedno i drugie jesteście w związkach. Mogę powiedzieć tylko jedno, to się wszystko zakończy, dlatego że ktoś jest w związku tylko ze względu, że jest jakiś strach. I tylko to. Jeżeli mam mówić, coś może rozkwitnąć, coś może rozkwitnąć, ale tu karty pokazują, że jest zakończenie, tak? Teraz tak, będziecie mieć stres związany z osobą, która od Was dużo wymaga, dużo będzie, o, jest to osoba, która zaczęła coś nowego, skończyła i od nowa się w Waszym życiu pojawiła. <clears throat> Jest to osoba, która na przykład dużo pisze, zajmuje się przy biureczku, pracuje głosem, ale jest jedna zasada, jest to osoba, która Możliwe, że jest po znaku właśnie w chińskim jako bawu lub ma związane z ziemią. Jest to osoba, która manipuluje troszeczkę ludźmi i ona rzekomo pokazuje się tak, taki czyścioch, taki czyścioszek. Tu Wam wszystko pokazuje i możliwe, że to chodzi o to, że też, że będzie jakieś zakończenie. Kochani, jeżeli to się zakończy, to wtedy będziecie bardziej widzieć, że jesteście lubieni, że jesteście, z każdej strony do Was dopływa jakaś radość, miłość. Zaczniecie nowy, lepszy start. Tu bym, powiem Wam szczerze, po 15 bardziej bym zaczęła analizować wszystko. A dlaczego? Bo teraz energie są takie, cholera jasna, skomplikowane, że no, możemy pochopnie podjąć decyzję. Teraz tak, jakiś z urzędnikiem będziecie mieć do czynienia, osoba, która przez telefon, przez kogoś, kogo nie widzieliście, wydawała się, że jest wszystko ok, że załatwicie. Jest to osoba, która Wam będzie robiła jakikolwiek problem, czyli będzie osoba taka, no niefajna. Teraz tak, będziecie mieć do czynienia z osobą, która odkłada coś na później. O Boże, moja ręka. Odkłada coś na później. Więc jeżeli ktoś powie, później to zrobię, to dla Was jest już cynk, będzie spina. Jest to osoba też, która ma rączki, takie wiecie, że coś może zwinąć. Jest to też i osoba, to jest ktoś, kto jest z rodziny, ktoś, kto do Was często przybywa, pokazuje się, więc tu bym uważała na tą osobę, dlatego że ona w okrutny sposób będzie chciała Was albo potraktować, albo Was no, nie tylko potraktować, ale w jakiś sposób Was skrzywdzić. Druga rzecz jest taka, macie do czynienia, nie wiem, ktoś kładzie podbródki, ktoś Wam coś robi przed domem i ktoś taki słodko pierdzący Wam coś szepcze do uszka. Uważajcie, jest to osoba, która pojawia się, on to jest osoba, która pracuje z ludźmi, albo Wy z taką osobą możecie pracować, która tu działa, ale też i niszczy. Potencjał jakiś może być, coś Wam może obiecać, ale zniszczy na przykład Wasze szczęście, to co Wy robiliście, działaliście, czyli na te osoby uważać, tak? Z drugiej strony możecie mieć do czynienia Jakiekolwiek świętowanie, ale to nie są tylko pozytywne świętowania, bo to może być, że będziecie u kogoś na stypie i rodzina, będziecie jednej i drugiej strony słuchać, o kurczę, jestem między młotem a kowadłem, czy gdziekolwiek. Kochani, po prostu odejść od tego, tak? Po prostu w jakiś sposób się wymigać i odejść, tak? Dlatego, że będą bardzo waszą energię gdzieś brać na dół i dosyć, że energia, to potem będzie konflikt. Konflikt taki, że wy coś powiedzieliście, wy coś zrobiliście, czyli działania jakie? No czwórka jest, jako w chińskim jest to negatywna liczba, więc ja już was ostrzegam. Tutaj będzie w okrutny sposób, jak jest miecz, więc w okrutny sposób będzie ktoś was chciał potraktować. Teraz tak, uważać, bo coś się zbije, coś takiego związane z szybą. Uważać, że możecie jechać, czy cokolwiek, coś robić, rozmawiać przez telefon, zakochani w emocjach, możecie też coś zrobić, że coś wam pęknie, więc tu uwaga. Jeżeli wspomniałam, że stres, tu będziecie walczyć o swoje i wywalczycie, ale będzie 6 osób, gdzie będą atakować was. Będą atakować z każdej strony. Tutaj są też osoby, które będzie ta osoba musiała się wytłumaczyć. Z drugiej strony możecie mieć do czynienia też z osobą, która wam remontuje coś albo pracuje, znaczy prowadzi może firmę, czy kładzie kafelki, to tutaj na tą osobę uważać, tak? Bo jest to osoba, która no, w jakiś sposób możliwe was oszuka, zmanipuluje wami. Teraz tak, będziecie jechać autem, będziecie w drodze, dostaniecie wiadomość, ktoś będzie chciał wycyganić <clears throat> jakiekolwiek odszkodowania, że będą chcieli coś zrobić, że to nam się nie podoba z takich rzeczy. Tu bym uważała, oszustwo jest, kochani, pokazane. I mogę powiedzieć, żeby uważała kobieta. Kobieta, to jest, ona jest pokazana w kapłance, może się zakochać. Jest to osoba, która możliwe opiekuje się kimś, możliwe, że ma dziecko chore. To jest osoba, która się zakocha. Uważaj, bo ktoś, kto dosyć, że kłamie, to jest to osoba, która z kwiatka na kwiatka skacze. Więc tutaj na tą osobę, kochani, zwracać no, uwagę. I teraz tak, jakaś młoda osoba będzie brała, wypełniała Wam papiery czy cokolwiek, będzie Wam docinać. A z drugiej strony, <clears throat> muszę powiedzieć z tej pozytywnej strony, możecie mieć do czynienia z osobą, która ma pełen pomysł, jest dobry w jakiejś dziedzinie, mechanik samochodowy czy cokolwiek, robi, coś kombinuje, kochani, to jest osoba, która warto na nią poczekać, bo ona jak Wam coś zrobi, to zrobi Wam dobrze. Jest to osoba, która ma dosyć, że pełen umysł taki fajnych pomysłów, to jest to osoba, która na przykład dobrze się dogaduje z tatą, pracuje z tatą, prowadzą razem firmę, z takich rzeczy. To jest osoba, na którą, kochani, warto czekać. Ja Wam, baranki, ślicznie dziękuję. Ja zapraszam teraz baran lew. Lew. Osoby z poznaku lwa. O, lwy, coś będziecie mieć w środę. No a w środę są sprawy sądowe będą. Urzędowe takie. Lew do 15 sierpnia 2000. I teraz tak, do lwów w ciągu 3 tygodni jakieś wiadomość, kogoś, spotkanie się z kimś.
Ja widziałem, jak wychodziła
Przepraszam, ale czekam na telefon, kochani, z pracy, dlatego jak mam lukę, to szybko Wam robię czytania. Ktoś do 3 tygodni ktoś uderzy, możliwe, że kogoś spotkacie, to jest raz. Jakiś mężczyzna, który lubi bara, bara, ryki, tyki, to chyba każdy mężczyzna lubi. <clears throat> Musisz uważać, bo spotkasz na swojej drodze kobietę. Jest to kobieta, która możliwe ma już dziecko, jest to kobieta taka niezależna, ale ty jesteś figofago, wymigasz się, gdzieś polecisz, tu będziesz miał coś związane z ciałem, z płynem, tak? Zwracaj uwagę na krążenie. Druga rzecz jest taka, wiadomości dostaniecie od szefa, od kogoś, kto jest znany Wam na Waszym oddziale tam w mieście. Tu jakieś wiadomości dostaniecie. Jakaś kobieta dostanie też ładny podarunek, biżuteria, coś okrągłego, coś takiego fajnego. Tu dostaniesz od swojego partnera, od mężczyzny, więc gratuluję. Karty pokazują tutaj, że do Was w Waszym życiu pojawi się mężczyzna do 36 roku życia, 38. Jest to facet, który chce być kierownikiem. Robi na przykład, otwiera biznes, co to nie on, a on za przeproszeniem nic nie ma. Jest to dosyć, że kłamczuch, leje wodę, jest taki, oj, co to nie on, cicha woda, wiecie o co chodzi. Więc <clears throat> zwracać uwagę, jest to osoba, która przychodzi, podpytuje i luken kuken, kłamczuch, dużo o nim nie mówić. I tutaj jakaś wiadomość, znaczy jemu nie mówić, tutaj jakaś wiadomość od niego będzie. Odezwie się do Was mężczyzna, który nie ma prawa jazdy. Możliwe też, że czekacie na jakieś pieniądze z jego strony. Tutaj te pieniądze przyjdą, ale letko się przesuną. Karty pokazują tutaj, że osoby, które opiekują się kimś, będziecie mieć konflikt z mężczyzną. Ten mężczyzna jest zakłamany. Tu uważać. Możliwe, że to jest mężczyzna, który właśnie pracuje w lesie, który w lesie <clears throat> na świeżym powietrzu ścina drzewa i tak dalej. Ale niekoniecznie jest to też i facet, który prowadzi własną taką działalność, kochani, ale ma zadłużenia. Jest bardzo taki powolny. Mi on taki misiowaty pokazuje się. Więc tutaj taka sytuacja z takim mężczyzną będzie miała miejsce. I zwróćcie uwagę, że on powie, jak mnie moja przywiezie, albo jak znajdę kogoś, kto mnie przywiezie, z takiej szuka non-stop kierowcy. W czwartek u Was pokazuje się, że będą ogromne plotki z osobą, która pracuje w szkole, z urzędem, z takich rzeczy. Tu jakieś plotki będą miały miejsce i możliwe, że będziecie mieć do czynienia też z dyrektorami. Dyrektor to jest też i taki burmistrz, to jest też i osoba, która Wam na przykład do 2 tygodni albo do 6 <clears throat> dni się rozstaliście, odezwie się też i z taką pretensją, tak? Zwracać uwagę mi na piekarnik i zwracać uwagę mi na elektryczne sprzęty. Jutro, jeżeli mam mówić, ktoś będzie miał w czwartek albo jutro, jutro są sprawy sądowe, jak mam połączyć z chińskiego, więc sprawy sądowe z takich rzeczy, no to jest ktoś, kto doniesie coś. Jeżeli ma ktoś sprawy sądowe, to tutaj jest jakieś doniesienie, czyli kobieta się czegoś dowie. Tutaj jest też związane, że ktoś mógł coś podpalić lub związane z pożarem, to tutaj jest, że to zrobił właśnie mężczyzna, młody, kochani. I tutaj jest, że ktoś kogoś też wyda. Karty pokazują tutaj, że trzech młodych, możliwe, że to są rodzeństwo, możliwe, że tutaj jest związane koledzy, ktoś się razem trzyma. I teraz tak, jeden ma fajne pomysły, drugi możliwości też i zarobienia, ale ma albo w pracy trzech panów, trzy, nie tylko panów, trzy kobiety trzymają się razem, to tak, jeden ma metal w sobie, to jest raz, i jest chytry bardzo na pieniądze, drugi zaś może dużo pić, pokazuje się, że on na przykład wodę, non-stop wodę, różnego rodzaju napoje, a trzeci na przykład musi chodzić teraz i załatwiać sprawy sprawy urzędowe, z takich, będzie Wam mówił o swoich problemach, to jest ten kuźwa, który robi o swoich problemach, to to jest złodziej. Zwracać uwagę, tak, w poniedziałek jakiś mężczyzna mógł mieć jakieś zranienie, coś związane z lekarzem. <laughs> Jeżeli nie, to będzie to dopiero. I teraz tak, uwaga, bo jest jedna kobieta, która ma dwóch mężczyzn i tutaj jest to kobieta, która wpada w depresję. Możliwe, że wpadasz w depresję, bo twój partner ci mówi później, później coś, albo ta osoba, która nie mam czasu z takich rzeczy, tutaj ona odkłada wszystko na później i tutaj są związane z ręką, nadgarstkiem jakieś problemy. Możliwe, że ma problemy zdrowotne. Jest tutaj też osoba, która pracuje przy rybach, ma związane, nie wiem, ryby, coś związane z wodą, tak? Możliwe, że ma właśnie chorobę z takich rzeczy jak łuszczyca i inne, kochani. Teraz tak, nie dajcie się obciąć coś nową fryzurę, bo to będzie lipa. Od razu mówię. Jeżeli możecie czegoś szukać, to jest to w takim worku, jest to w takim ubraniu, gdzie po prostu raz ubraliście i mogło być na przykład zamazane, z takich rzeczy, tak? I kochani, to coś, co nosicie przy sobie, nie wiem, to są przeważnie mi się pokazują kieszenie, kochani, coś możecie mieć w takiej kieszeni jak worki. Ja nie wiem, jak to panowie nosicie na budowach, takie jakby bojówki, o tak. To by było, to tam możecie coś też, kochani, znaleźć. I to by było na tyle. Ja zapraszam teraz strzelce. La, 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 I love you, baby. Osoby z poznaku strzelca. Strzelec. No i co? Strzelce będą mieli do czynienia z mężczyzną, który jest pracowity, ale słodko pierdzący, jest sam, dla niego kasa się liczy. I teraz tak, dla niektórych strzelców jesteście osobno, izolujecie się. Tutaj będzie trzeba dojść do kompromisu. Możliwe, że ktoś nie chce dojść z wami do kompromisu. To jest raz. Druga rzecz jest taka, kłótnie, rywalizacja różnego rodzaju u was będzie miała miejsce. Karty pokazują tutaj spotkania, imprezy. To będą super spotkania i jest jeszcze jedna karta, która o tym pokazuje, więc miłe spotkania u was będą. Jeżeli mam mówić, jest jakiś mężczyzna, który podrywa dwie kobiety, to uważaj, bo jakaś kobieta zostanie przez tak źle potraktowana, będzie bardzo jej smutno, tak? Bo mężczyzna, który się pojawił lub jest, to będzie mężczyzna, który będzie leciał na dwa fronty.
I mężczyzna ten, który powiedziałam, że lubi kasę, z taką osobą będziecie mieć właśnie konflikt. Tu jest jakaś osoba, kobieta, która ma ogromny talent, ogromny dar. Możliwe, że macie kogoś, kto nie potrafi się wysłowić. Możliwe, że jest właśnie z poznaku panny, kochani, mało mówi, ma jakiś taki lekki deficyt. Jest to osoba, która ma ogromny dar, ogromne możliwości i warto tą osobę wziąć, przekształcić lub poprowadzić nią, żeby no, robiła to, co kochała, tak? Tutaj jest wielkie spełnienie. Dla niektórych strzelców to wy macie ogromny dar, tylko idźcie w innym kierunku. Kierunek, który mógł być, został na przykład gdzieś tam zapomniany, kochani. Jeżeli mam mówić, ktoś możliwe przebywa właśnie też i w więzieniu. Jeżeli tak jest, to tutaj będzie jakieś spotkanie, możliwe odwieszenie czegoś, kochani. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która źle traktuje mężczyzn. Jest to kobieta, która <clears throat> rzadko się pokazuje u Was. Na przykład było cisza i nagle się pojawia. Jest to osoba, która nagle mogła ładnie schudnąć. Zmieniła na przykład coś w sobie. Ale to też jest kobieta, która często siedzi przy kuchni. Jest to mama Teresa, ja to mówię, która cały czas dla swojej rodziny. Tylko jest jeden problem, ona wpada w furię. Jest wybuchowa bardzo. Więc tutaj z taką osobą kontakt będzie miało miejsce i ta osoba ma do Was żal lub Wy do tej osoby będziecie mieć żal. Jeżeli mam mówić kontakt z ojcem, kontakt z kimś bliskim, no będzie miało u Was teraz odwieszenie czegoś, tak? Kochani. Teraz tak, jakaś kobieta będzie coś sięgała z góry, uważaj, bo to poleci na ciebie. I kurczę. Blokada jest pokazana ramiona, serducho i ktoś będzie musiał bronić w pracy, bronić swoich pieniędzy, swojego miejsca, jakiegoś awansu, bo ktoś będzie chciał was rozdzielić, rozdzielenie czegoś. Uważajcie przy kasie, tak jak ja teraz do was mówię i bym na przykład komuś sprzedawała coś, będzie osoba, która nie zrozumie was, będzie miała do was możliwe taki lekki konflikt, taki no niefajnie będzie tego zwracać uwagę przy ladach, tak? Jak ktoś wam kasuje. Możliwe, że ktoś was skasuje podwójnie. Jeżeli mam mówić, zwracać uwagę na małe szczególiki, a zwłaszcza na te, które mają takie ząbki, a w kluczach, takie te, bo coś tam możliwe, to możecie zagubić albo ktoś wam coś tam mógł podłożyć z takich rzeczy, kochani.
Jest jakaś kobieta. Dobra, jeżeli mam mówić, tutaj też u Was się strzelce pokazują, jest mężczyzna, który ma na wszystko czas i taki mężczyzna do Was napisze, będą jakieś wiadomości. Mam czas, nie chce mi się iść do pracy, z takich rzeczy. Druga rzecz jest taka, jest jakaś kobieta, która opiekuje się kimś, jakieś nieporozumienia będą. Nie słuchaj przez, no, mogłaś coś, no jak to powiedzieć, przez ucho, tak? Ktoś ci coś powiedział, a ty tego nie widziałaś. Nie rób zamętu, sprawdź to, bo tutaj są jakieś no, nieporozumienia <laughs> związane, możliwe, że chodzi o mężczyznę. I pokazuje mi się małżeństwo. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta, która ma czakrę serca zablokowaną. Mężczyzna pracuje na świeżym powietrzu. Nie wiem, możliwe, że to jest jakieś boisko, możliwe, że to jest ogrodnik. Robi coś przy domkach, buduje domki. Tu, no powiem szczerze, tutaj jest jakieś nieporozumienie. Związane, możliwe, że związane jest z osobą młodą. To jest mężczyzna, który możliwe ma też taką brudkę. Taką, wiecie o co chodzi, brudkę, taką szufladę może mieć, tu może mieć, kochani, brodę też taką zapuszoną i cały czas chodzi w czapeczce. Lubi obcinać się tak troszeczkę inaczej, tak? Więc to jest związane z tą osobą. Moi drodzy, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że coś połączycie do siebie. Ja oczywiście jeszcze do Was przyjdę z jednym czytaniem i też będzie czytanie bonusowe, tak jak obiecałam. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam przede wszystkim zdrówka. Jeżeli jest zdrówko, będzie wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.